W piątek dwudziestego szóstego czerwca prezydent Mysłowic Dariusz Wójtowicz spotkał się z wiceministrem spraw zagranicznych Pawłem Jabłońskim, by pomówić o możliwościach ściągnięcia do naszego miasta zagranicznych inwestorów.
Rozmawialiśmy też o tym, co Ministerstwo Spraw Zagranicznych może zrobić dla Mysłowic, bo chcemy jako M S Z współpracować i przyciągać zagranicznych inwestorów także do polskich samorządów, do śląskich samorządów. Mam tutaj serię spotkań z samorządowcami. Rozmawiamy przede wszystkim o tym, jak wesprzeć reindustrializację, rekultywację dawnych terenów przemysłowych, żeby przyciągać tutaj inwestorów, z, zwłaszcza jeśli chodzi o odbudowę przemysłu, ale tego innowacyjnego.
Mysłowice ze swoją dogodną lokalizacją tuż przy trasach A cztery i S jeden rzeczywiście są atrakcyjnym terenem dla przyszłych inwestorów. W tym kontekście ciągle wraca też kwestia zagospodarowania terenów pokopalnianych w samym centrum naszego miasta. Był to jeden z ważnych tematów spotkania prezydenta Wójtowicza z wiceministrem Jabłońskim.
Dotyczyło ono inwestycji, przyszłych inwestycji oraz przejęcia terenów pogórniczych, terenów po kopalni węgla kamiennego Mysłowice. Staramy się też rozmawiać i negocjować na rzecz mysłowickich wodociągów, ponieważ szukamy strategicznego inwestora, ewentualnie porozumienia z jedną ze spółek samorządu województwa śląskiego.
Paweł Jabłoński zapowiedział, że w przyszłym tygodniu znów odwiedzi Mysłowice, tym razem by porozmawiać już bezpośrednio z przedsiębiorcami.